Witam wszystkich w nowym sezonie w 2020 roku. 26 luty. W końcu się doczekałem. Po wielu kilometrach zrobionych. Widzę, że leżą dwie tyczki. Będzie na 100% pareczka. Zaraz zobaczymy tylko jaka. No piękna. W końcu pierwsze zrzuty znalezione w lutym. Jeszcze nigdy nie trafiłem. Jeden koło drugiego. Pięknie zrzucone. No już widać, że tutaj troszkę chyba leży. Czternastaczek. Czternastak regularny będzie. Piękny, kurde. Tak, o już ślimaczki się tu za niego zabrały. No piękna para, czternastaka. Podobna do tej, co w zeszłym roku znalazłem. Nie wiem, czy to nie będzie od tego samego byka. Miałem podobną parę. Troszkę mniejsza, tak, na 100% będzie od tego samego byka. Ale jest przepiękna. Regularna, nic nie ułamane, super. Kurde. Ale parenzja. No kurde, felek. No to sezon otworzyłem, kurde. Pięknie, otwarty sezonik. Muszę się tu pokręcić. 150 metrów jakieś od pola. Pozdrawiam wszystkich.